Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj drugi dzień orki zimowej. Jak orka zimowo, no to musi być śnieg. Bez śniegu nie ma orki zimowej. Wczoraj my tutaj orali blisko, dziś jadę na te dalsze rejony. John Deere wczoraj stoi, wszystko wygląda ok. Sprawdzimy olej, czy jest i palimy go. Ciekawe jak chyci. W nocy -5. Olej jest. W nocy było -5. Kurde, nie ma do dziurki sadzić. No co jest? W nocy -5, dzisiaj aktualnie -2. <clears throat> Może coś tam podmarzło, bardziej przymarzło. Dobrze by było. Będzie większa przyczepność. Dobra, sprawdzimy. Cold starta sprawdzimy. Podgrzejemy go troszkę. Tu mały John nie odpali. Nie ma opcji. Duży to jest jednak maszyna. On powinien odpolić bez problemu. Troszkę tylko podgrzejemy. Wczoraj cały dzień orł, akumulator doładowany na maksa. Proszę, bezbłędnie. Bezbłędnie, niech się zagrzeje kilka minut, 10 minut niech się grzeje, a później jademy, widzimy się na polu. I jademy na górski tereny. Trochę to wygląda jak w górach, wąsko uliczka, taka skarpa do góry. Kamera nie oddawa, ale jest to górka. Prawie jak na tym polu, co będziemy orać.
Tu my mieli kombajn postawiony. Tak my go tutaj, że tak powiem, garażowali. Tak. I tu zaraz będziemy na polu. Ciekawe, jak to pójdzie. Góra sporo, ale może damy radę. Dobra. Wjeżdżamy na pole. Ło. Obejrzymy, czy jest ślisko. Na razie ok, ale trochę ciężko to widzę. Trochę ciężko to widzę. Jednak jest górka. Górka jest i to sporo. Dobra. Jedyny plus, że z tej strony jest bruzda, także nie będziemy się ześlizgiwać do zaoranego. Ale i tak musimy zacząć z tamtej strony. Też od góry se zaczniemy pierwszy przejazd. Pierwszy przejazd jeszcze nie będziemy trzymał w bruździe. Także lepiej z góry zacząć. Bo niestety nic nie przymarzło. Byle się tu nie utopimy od razu. Też tak mokro jest. Ale spróbuję to wyrównać na B se domy. Tak. Dobra, B. Pług na dół. I jazda. Od razu blokada. O kurde. Jest tu mokro? Trochę jest. Trochę jest. Ale nie aż tak. Dobra, wezmę sobie to z góry. Przejadymy dwa razy góra-dół, może dronem coś nagromy. Póki jeszcze jasno. Obejrzymy. Obejrzymy, jak to pójdzie w ogóle. Widać, że to nie przymarzło, choć było -2. To nic to nie dało. -5 w nocy. Teraz ma być -3. No ale to też nie przymarznie, bo to pod śniegiem ma być dokładnie -4. Teraz aktualnie nawet -4. Zobaczymy. Jutro 1 stopień, piątek 0. Oj, przyjechał Dominik. Domino! Poczekamy na niego.
Czekamy na niego. Pojadziemy razem. Ogarniemy tu w traktorze. Co?
Nagrywasz, jak lejesz, ja?
Ja. Nie widzę tego.
No.
Chyba będzie się źle orało.
Będzie się źle orał? Czemu?
Mokro jest.
O. Nie mogę jutro gajcika orać.
Ja? To jak dzisiaj ujało, że.
Orą.
O.
Ale...
Skończył już? Oporowiec już skończył?
Co?
Już skończył oporowiec?
No to już on na długo do roboty, nie? Czy na trzecią?
Aha.
Kurwa, co ty pierdolisz, młody? Kurwa, możemy się potem karnąć.
No.
A, kurwa. Nie wiesz, to też głęboko, ja?
Nie, spłyciłem trochę, wiesz?
<coughs> Ale co miał powiedzieć, powiem ci... <coughs> Powiem ci, że... Ja by też to kurwa jak jak jest śnieg orą.
Co? Kurwa, trochę się tko, ale to.
Co? No tylko, ale ten śnieg dużo go zostaje pod tym.
No, zostanie, ale czy to... Tam chuja do wody. Ktoś mi napisał, że śniegu się nie orze, bo mi ziemia spleśnieje.
Bo ci ziemia spleśnie!
Ja. Jakieś kurde.
No to k***a dobrze.
A jeden napisał, że jak zaś zarobił ten śnieg zaorał, to on go na wiosnę jeszcze wyorał, czy coś tam.
Ja, no i co z tego? No i co z tego?
No. No nic.
Co to k***a wieczną zmarzlina, co oni k***a? W Polsce jest jedno miejsce kurwa, co wieczną zmarzlinę.
No. Okej.
Kurwa, jakaś, w jakimś, już teraz nie pamiętam, jakaś to, ty, pogody sobie włącz.
No.
Jakaś to kurwa, że chcieli to ostatnio, że znaleźli w Polsce wieczną zmarzlinę. Cały czas jest kurwa lód sprzed iluś tam lat.
No.
Ty, podźwiej się, pięknie tu masz.
No pięknie.
A po chuj żeś ty tak przyjechał to złorą?
Bo chciałeś to z góry wziąć, bo tamten tu tak woda stoi, nie?
Aha. Ty, Marcin chyba ci pole ogarna.
A kurwa, pierdolone gałęzie.
Wiesz kaj? No.
Kurwa, bajka będzie.
No. Zaraz mi się tylko może karmić.
Ja myślał, że gorzej pójdzie.
Marcin.
No. Ja drona.
Bo jeszcze kurwa Johnem nie orą, co?
Drona że wziął, kurwa.
Wziąłeś drona?
No, zatkało się. Nie orałeś dronem? Moim.
No twoim, no.
No.
Poczytaj, żeby było.
No blokada dołek, nie?
Ha?
Blokada jedynie dołek.
Jaką blokada?
No na 4 koła.
A, no widzisz.
No.
Widzisz, jak dobrze mnie czasami posłuchać, Marcin.
No.
A ty nagrywasz teraz, czy co?
Ja. O tym polu muszę wyciąć, bo jeszcze kurwa nam podbieram za rok.
No kurwa, no to wytnij. Czemu nie godosz?
Nie, to wytna. Muzyczka puszczaj. Jedynie minus, że kółko się przestało kręcić. Kurwa, ale idzie.
No i co? Ty się tym nie przejmuj, że kółko się nie kręci. Ale wiesz co ci powiem, ale ponieważ się wiele jeszcze, kurde, z łąki.
No.
Wszystko te, wszystkie te... No ale chłopie, wiesz jaką ty będziesz miał w przyszłym roku uprawka, co ty będziesz chciał?
Kukurydza zaś.
Zaś kukurydza.
No.
Chcesz to wyczyścić te pole, nie?
No, od tego perzu, nie? To jeszcze raz kukurydza pójdzie. Ale trochę kielże. Tu też jest mokro, nie?
Wiesz co, jakbyś miał na kołach jeszcze dociążenie.
No.
No, że zaś by ci bardziej brały opony.
No, po drodze jak jedziesz, no.
No. Dobre, ale... Oglądam jak kurde ci... Jak na to będą nazwać? No to też na tych kołach te fendy mają pełno tych gewichtów, nie?
No.
Zaraz to powypierdalali. Bo co innego wiesz, jak chłopie masz szlaki, kurna, przy chałupie, że mało jeździsz po drodze, ale chłopie jak masz kaś kurwa kąsek dali, to chłopie, to się zdo, ale spodziewaj się u Kamila Burego, nie?
No, przy chałupie, że po polu jeździsz.
W tej T7, nie?
No.
Chłopie, jeden sezon i opon nie ma.
No to w chuj muszą, no oni w chuj robią też, nie?
No, że on pieruny jeździ, nie? Bo on tam po te, do tych Czechów jeździ, wszędzie, no po drodze w pieruny, nie?
No.
No ale widzisz, a Gewichtu tam z przodku moje, no.
No. No.
Obciążnik.
No, to też. On też robi, jak tam mają tona, to to też robi, kurwa.
To też robi.
No. Fajno taką skiba stojąco.
No, taką prawdziwą orka. Ty, a czyj to tu jest?
No. Od tamtego, od ich kolegi. Co my ten kombajn niego zostawiali.
Aha. Aha. To nie chcę tego ci oddać.
Nie, on też ma gospodarka mało, ale ma.
A tamto też od niego? Tamto?
Tam to jest podziałkowane całe. Tam jest pełno kamieni, jak już żech na to patrzył.
Aha.
Lepiej się orze jak na wiosna. No ale na wiosna to też tu było ciężko, bo tu orał po... Oni tu 30 cały czas orali. Tak.
To się też nie tu głęboko.
No, ja tu nie umiał tu udrzeć.
Chłopie, to tak jak ja kiedyś orał <clears throat> w Wiśle, tam u takiego znajomego, nie?
No.
No tym John Deere'em 7.7 to chodziło, nie?
No.
Chłopie, to też, wiesz, oni tam to też 60 cały czas orali, no a ja przypierdolił takim, kurwa, też piątką, nie, chłopie, rozumiesz, Kvernelandem, no to było widać glina tu, ty, nie wyorywać, kurwa, to ten, ja pierdolę.
No. To jak to? To przecież musisz wyorać, żeby to się przemieszało.
Ale no wiesz, no ja tego nie rozumiem, jak jada na jedna głębokość, to jada na jedna głębokość, nie?
No. Oni też tego chyba nie rozumieli. Bo całe życie tak orali i glina się nie wyorała, bo on do gliny nigdy nie dojechał. Ja też jak zaczął orać tym większym traktorem, to cały czas glina. A teraz nie widać gliny, bo to się pomieszało wszystko.
No ja, no. Albo jakby tu wziąć, przyjechać koparką i wypierdolić taki dół? Wiesz, o co chodzi taki zbiornik?
No tu jest odpływ, tu jest dryn. Bo no tu styknie.
No ale kaj ten dren idzie?
No tam na drugą stronę.
Ale chłopie, ty wierzysz, że on tak głęboko idzie?
No idzie, bo jest wypust z tego. I tam normalnie woda leciała, jak tyś jeździł, a ja tam spuszczał.
Ale Marcin, ale kaj.
No nie, niekoniecznie idzie w tej górce, idzie tu tą doliną, nie? On jest tam przy tym drzewie.
Nie. A, tu jest glina, wiesz?
No. Dobra, to już się uwrotnik zrobi.
Dobra, dupie. Już zrobisz tu większego uwrotnika.
No.
Kurwa, ja też niekiedy nie rozumiem. Ludzie, chłopie, łorają, kurwa, aż do tego, nie?
No.
Jak kurde, że robił na tym gospodarstwie w Zagłębiu, nie?
O kurwa.
O ja pierdolę. To chłopie też. To jest głupota, bo jak jedziesz po tym opryskiwaczem, masz taki kurwa 18 metrów, nie? Czy tam 21.
No.
No to chłopie jedziesz i na uwrotniku cię czepie.
No. No.
No bo jedziesz w poprzek.
Ja też się staram zrobić tak uwrotnik, żeby po tym wyszł.
No. Chłopie, kurwa, jak za PGR-u, nie?
No.
No tu tego uwrotnika nie ma za dużo, nie? No ale już...
No ale tu i tak nie... Tu no jada roz opryskiwaczem, nie?
No... Fajnie to idzie.
No to już fajnie. Gorzej jak na ta glina przyjdzie właśnie.
Co?
Gorzej jak na ta glina przyjdzie. Trochę ściągo.
O kurwa.
Na wiosna to talerzowa zrobi.
Talerzówka?
No. Wyrówno to.
No. Ja ci to mogę stalerzować.
No. To twoi też będą talerzować, nie?
<coughs> No, gruberować, talerzować.
Muszę tu kółko wymienić, no. Bo widzisz, teraz się ciągnie.
Kółko albo łożysko.
Nie, bo się słomy tej przyblokowało się i...
No ale tam jest łożysko chyba.
Ale kółko się kręci normalnie, no.
Ja wiem, no.
Kubka się zebrała, nie?
A, ja wiem, ty wiesz, jaki byś musiał tu mieć ten gumowe.
No.
Czekaj, to ponapierdalo, wylezę.
Nie, to no... Ono się kręci, no się podeszła ta słoma i już się przestało kręcić.
Ale w przyszłym roku ci się tu będzie lepiej orać.
No. W przyszłym roku tu będę pszenica siał.
No.
Także na pewno coś tu już będzie inaczej, nie?
No.
Dobra, to teraz ty pojeżdżaj, ja wezmę drona. Włączę. Możesz go już rozkładać, tutaj jest.
No widzę, że tu jest ten.
No i zaś stanęło. A jak się nie kręci, to też opory robi, bo to się ciągnie po tym.
No to jest nie.
Weź tu go dołek.
Kurwa, muszę śmiać. Ja mam tu ten. Jaka reszta?
A nie. Tu nie.
Tam gorzej.
Nie.
A, tu jest.
No i koniec orki. Za mokro tu mam. Nie dam rady tego zaorać. Tu trzeba traktor z 200 koni co najmniej, żeby to fajnie szło. Także nie wiem. Na razie to zostawiam. O, tu jest taki kurde ciastolina, glina jakoś klejąca się. Obejrzymy. Jakąś usługa może się uda załatwić. To by było najlepiej, żeby mi to ktoś zorał wielkim traktorem. Bo ja tu będę się męczył. Więcej paliwa z pola. Jada na blokadzie, się męcza 5 na godzinę, 4 na godzinę. Ani efektu, ani ten. <clears throat> Za duży poślizg tu jest, kurde. To no odblokujemy i spadam. Pług ciężki jak nie wiem. <clears throat> Ziemi się tu nakleiło. Tego mi tu zostało pół hektara, albo nawet nie. I będę miał orki pokończone. <clears throat> I na nastympny sezōn tu byda ôwies sioł. No kurde, co jest? O Jezu. Młotek KS. Spadōmy. Dość tego na dzisiej. Szychta, że tak powiym, i u siebie pokończone, poorane. Musiałoby to odtajeć. No. Musiałoby to odtajeć. Cool. Dobra, tyle w tym odcinku z klupania pługa. Orki coś sie nagrało. Coś tam z Dominikiem. Także taka relacja krótko i z drona mōmy. Także coś ciekawszego niż zawsze. Dobra. To trzeba czekać, aż to same odpadnie, bo to pług sie porysuje, lakier.